Witam na moim kanale. No zobaczcie, jak to ładnie wygląda. To, co tam wcześniej deskowałem yy, dookoła tym deskami, zarabiałem boczki. No to teraz nie zdążyłem na pokrycie dachu. Musiałem wyjechać do Polski na urlop. Yy, no i w międzyczasie oni tutaj po prostu pokryli ten dach. Ale to jeszcze nic. Tutaj jeszcze, jeszcze troszkę jest robót budowlanych związanych z zakończeniem tego projektu wybiegu, a mianowicie tutaj jeszcze trzeba drzwi pewnie jakieś dorobić, żeby to trzeba będzie zamykać. Wylewka będzie zrobiona na, na spód, dookoła będzie polbruk ułożony, także tu jeszcze troszkę prac jest związanych z tym, ale budynek coraz bardziej przypomina już taki pełnowymiarowy wybieg. Dosyć ładnie to wygląda, nie powiem. No, aż wejdę do środka, zobaczę, jak to w środku już tak, taka mała hala. No, świetnie, świetnie. No tu jeszcze do dokończenia jest. To może i mnie jeszcze nie ominie. <laughs> Jeszcze będę tutaj to robił. No, aczkolwiek tu jeszcze, jak widzicie, jest błoto. To trzeba będzie wylać yy, cienką warstwę betonu. Na to przyjdzie piach yy, pod same prawie te deski. Może dziesięć centymetrów niżej, ale prawie że pod te deski przyjdzie piach, nie? Yy, taki lej trzeba zrobić tutaj do środka. No, także jeszcze tutaj troszkę się będzie działo, nie? Bo pełno błota jest, a tu tak nie może być. Tu musi być w miarę sucho. W miarę sucho, jak deszcz nawet popada, to żeby to wyglądało w miarę. Oddalę się trochę dalej, żeby mieć większy, szerszy kąt widzenia tego tutaj. No, ładnie to wygląda. Mam nadzieję, mam nadzieję, że trochę jeszcze dam radę ponagrywać z tego miejsca prac wykończeniowych związanych z tym zakończeniem tego projektu wybiegu. Także widzimy się niebawem.